Cześć! BMW właśnie zaprezentowało nowy sportowy model o oznaczeniu M2. Tak w całej krasie i okazałości wygląda nowy pojazd. A tak w gwoli przypomnienia prezentował się poprzednik. Nowe BMW M2 to małe sportowe coupé. Producent w nowym modelu zdecydował się na mniejsze nerki niż w M3 czy M4. I bardzo dobrze. Ponadto nerki są teraz bez ramek. Wygląda to bardzo dobrze i nieco subtelniej. Mi osobiście mniejsze nerki bardziej się podobają. Spójrzcie proszę na tył. Ten jest konkretny, ostry i zadziorny. Uwagę przyciąga tutaj potężny czarny dyfuzor z czterema końcówkami wydechu. Wow! Nie da się ukryć, że styliści z BMW przy projektowaniu nowej M2 wzorowali się na koncepcie 2002 Hommage. Widzicie tutaj pewne podobieństwo? Kształty stylistyczne zastosowane w nowej BMC są mieszane. Odnajdziemy tutaj ostre, kanciaste, jak i obłe kształty. Pojazd wręcz krzyczy. Słuchajcie, ze mną nie ma żartów. Zarazem wzornictwo nowego pojazdu może wzbudzać kontrowersje, ale wiecie co? Mi się to auto podoba. A wam? Napiszcie proszę w komentarzu. Jak przystało na sportową konstrukcję auta, odnajdziemy tutaj sporo elementów aerodynamicznych. Mowa tutaj o prostych, dużych wlotach powietrza w zderzaku, całkiem pokaźnych rozmiarów tylny dyfuzor oraz zintegrowany spoiler. Auta rosną, to jest fakt. Nie da się ukryć, że i w tym przypadku tak jest. Od poprzednika nowe M2 jest większe. Zatem długość pojazdu wynosi teraz 4580 mm, szerokość to 1887 mm, wysokość wynosi 1402 mm. Jako ciekawostka nowa M2 jest większa nawet od M3 E46. Całkiem duża jest także masa nowego pojazdu. Waga wynosi 1730 kg w przypadku skrzyni manualnej i 1754 kg ze skrzynią automatyczną. Zwróćcie proszę uwagę, że nadkola zostały mocno napompowane, a w ich wnętrzu zacnie prezentują się 19-calowe felgi obute oponą w rozmiarze 275 na 35 z przodu i 20-calowe felgi z oponą w rozmiarze 285 na 30 z tyłu. Standardowe obręcze dostępne są w kolorze czarnym. A co odnajdziemy pod maską nowej M2? Krótko i na temat. Tutaj drzemie motor, który napędza już M3 i M4, czyli silnik benzynowy o oznaczeniu kodowym S58. Jest to 3-litrowa rzędowa szóstka podwójnie doładowana. Motor ten rozwija 460 koni mechanicznych mocy i posiada 550 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Względem poprzedniej generacji zyskujemy 43 konie mechaniczne mocy i 50 Nm momentu obrotowego. Musicie jednak wiedzieć, że w przeciwieństwie do M3 tutaj nie dostaniecie napędu X-Drive. A czy to się zmieni? Nie wiem. W nowej M2 napęd na tylną oś przenoszony jest za pośrednictwem ośmiobiegowej automatycznej skrzyni biegów lub sześciostopniowej przekładni manualnej. Nowe BMW od 0 do 100 km na godzinę przyspiesza w 4,3 sekundy z manualem i w 4,1 sekundy z automatem. Maksymalna prędkość została ograniczona do 250 km na godzinę. Jeśli jednak dla kogoś byłoby to mało, to za dodatkową opłatą istnieje możliwość zwiększenia limitu prędkości do 285 km na godzinę. Ta opcja dostępna jest w pakiecie M-Driver. Standardowo nowa M-ka wyposażona jest w adaptacyjne zawieszenie i kontrolę trakcji z wieloma trybami jazdy do wyboru. Producent szczególnie nie kryje, że M2 to pojazd sportowy i najlepiej odnajdzie się w swoim naturalnym środowisku, czyli na torze. Temu mają świadczyć takie elementy jak mechanizm różnicowy z pełną blokadą i dwukomorowa misa olejowa zapewniająca odpowiednie smarowanie również podczas dużych obciążeń. Przejdźmy proszę do wnętrza nowego pojazdu. A to jest nowoczesne i schludne. Przed kierowcą pojawiły się dwa ekrany. Jeden o przekątnej 12,3 cala, drugi 14,9 cala, skupiający system multimedialny. Ponadto w środku odnajdziemy sporo elementów wykończonych skórą, aluminium i włóknem węglowym. W nowej M2 dostajemy nowe fotele z podświetlonym logo M-ki w zagłówkach. Opcjonalnie można wymienić je na fotele kubełkowe z włókna węglowego. To element pakietu Carbon, obejmującego jeszcze m.in. karbonowy dach, który pozwala na redukcję masy auta. Popatrzcie raz jeszcze proszę na wnętrze tego pojazdu. Całe wnętrze wygląda naprawdę fenomenalnie. A jakie jest wasze zdanie? Napiszcie proszę w komentarzu. Standardowe wyposażenie M2 składa się m.in. z trójstrefowej klimatyzacji automatycznej, BMW Live Cockpit Plus z systemem nawigacyjnym BMW Maps czy oświetleniem ambientowym. Idąc dalej, w nowej M2 znalazł się również adaptacyjny układ jezdny BMW M z elektronicznie sterowanymi amortyzatorami, układ kierowniczy M Servotronic o zmiennym przełożeniu, układ dynamicznej kontroli stabilności DSC z trybem M-Dynamic oraz wydajny układ hamulcowy M z pływającymi tarczami i sześciotłoczkowymi zaciskami stałymi z przodu i jednotłoczkowymi zaciskami pływającymi z tyłu. Ponadto w MC będzie można zmieniać twardość pedału hamulca. Cena nowej M2 zaczyna się od 350 tysięcy złotych. W tej cenie do wyboru mamy jeden z pięciu kolorów nadwozia: biel alpejska, niebieski Zandvoort, czarny szafir, czerwony Toronto M i szary Brooklyn M. Standardowo we wnętrzu otrzymujemy tapicerkę albo z alkantary lub ze skóry Vernazza. Ponadto dopłacając 8100 zł możemy zamówić skórę Merino. W opcji za jedyne 53 600 zł dostępny jest pakiet M-Race Track, w skład którego wchodzi karbonowy dach, kubełkowe fotele, karbonowe listwy ozdobne i pakiet M-Driver. Cena, jak za tego typu pojazd gwarantujący naprawdę niesamowite wrażenia z jazdy, kształtuje się całkiem przyzwoicie, odnosząc to z całą pewnością do konkurentów. Na stronie producenta jest już dostępny konfigurator, więc można popuścić nieco wodze fantazji i stworzyć swoją własną M-kę. Zatem do dzieła!
Ja już skonfigurowałem swoją nową M2, a wy? Nowe M2 będzie produkowane w fabryce San Luis Potosi w Meksyku i stamtąd będzie wysyłane na rynki całego świata. Pierwsi szczęśliwcy dostaną swoje auta w przyszłym roku. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o najnowszej M2 i czy przypadł ten pojazd wam do gustu. Zapraszam do dyskusji. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia niebawem. Cześć!